Dzień dobry, cześć wszystkim.
Witamy.
Witajcie ponownie. My dzisiaj całe na biało. Zapraszamy Was na film kolejny modowy o stylizacjach. Będzie w moim odczuciu, tak jak rzucałam okiem na ubrania i na przebitki, trochę bardziej kobieco, elegancko. Będzie dużo fajnych materiałów, dużo polskich marek. W moim odczuciu ubrania idealne na zbliżające się bardziej oficjalne okazje.
Będzie dużo kobiecej energii.
No, miejmy nadzieję, że tak będzie. Dacie nam znać na końcu filmu, że rzeczywiście tak było. A tymczasem zapraszamy Was do oglądania.
Może ja zacznę od mojej pierwszej stylizacji, bo mam też na sobie właśnie tą przepiękną koszulę od marki LilySilk. Jest to koszula jedwabna, jakość premium i powiem Wam, że jak ja ją założyłam, to tak wow! Naprawdę robi efekt, jest przepięknie skrojona, super leży.
Wyglądasz przepięknie.
Tak jak widzicie, ma tutaj mnóstwo takich różnych detali w postaci e, pereł, mamy tutaj też pióra, e, na takim sznureczku wszystko jest zawieszone. Koszula leży naprawdę idealnie, jest bardzo elegancka, właśnie idealna na jakąś uroczystość rodzinną, na przykład teraz jak się zbliżają komunie, chrzciny, przepięknie wygląda w połączeniu z białymi spodniami, można też ją fajnie zestawić ze spódnicą. Ja mam w rozmiarze S i ona jest delikatnie luźniejsza, ale taka jeszcze powiedzmy w klimatach takich nie aż mocno oversize, ale tak naprawdę bardzo ładnie, elegancko leży. I ja tą koszulę właśnie połączyłam z białymi spodniami również od marki LilySilk i one mm, również są jedwabne. Więc mamy tutaj jakość naprawdę fantastyczną. Świetnie się układają te ubrania, bardzo ładnie leżą, więc y, to jest moja propozycja numer jeden. Jeżeli chodzi o dodatki, to beżowe toreb- beżowa torebka, beżowe buty, y, włosy można tutaj też mieć rozpuszczone, ale można mieć też spięte, kolczyki takie dosyć mocne i pierwsza moja propozycja od marki LilySilk jest właśnie gotowa.
Kasia pokazała Wam taką trochę bardziej bluzkę koszulową, bardzo efektowną, natomiast ja wybrałam sobie taką klasyczną białą koszulę, jak to ja mam w zwyczaju, fanka białych koszul nie odpuszcza. Natomiast jest to w dalszym ciągu koszula jedwabna. Jest to jedwab morwowy, czyli taki najbardziej pożądany, najbardziej wyszukany, bardzo wytrzymały, gładki. On ma też taki bardzo delikatny połysk, a przy tym te koszule są niezwykle przewiewne, więc na zbliżające się lato, na wszelkiego rodzaju okazje i uroczystości jest to koszula idealna. I tutaj tak naprawdę pole, pole do popisu mamy ogromne. Możemy ją zestawić z szerokimi spodniami, tymi granatowymi, o nich też Wam za chwilkę powiem, do jakichś eleganckich butów. Może to być zwykła narzutka na sukienkę na cienkich ramionczkach lub wpuszczona koszula w spódnicę ołówkową. Tutaj potencjał tej koszuli jest naprawdę ogromny. Wspomniałam Wam chwilkę temu o spodniach i muszę Wam powiedzieć, że mamy z Kasią ten sam model spodni.
Tak, ja mam białe.
Kasia ma białe, ja mam granatowe.
I są to tak efektowne spodnie, że na żywo prezentują się absolutnie cudownie i w moim odczuciu to są idealne spodnie jako alternatywa dla sukienki na wszelkiego rodzaju obiady rodzinne czy wyjścia bardziej oficjalne letnie.
Mhm.
Wyglądają przepięknie, są też jedwabne. Ja mam tutaj taki bardzo głęboki kolor granatu, Kasia biel.
Ja wybrałam biel, ale ta biel też jest taka złamana z takim delikatnym połyskiem. Moja pierwsza propozycja to była taki total look, y, biały, białe spodnie, biała koszula, ale do tych spodni też można dobrać sobie na przykład wełniany sweter. On jest to sweter wełniany wełna merino. Ja mam w rozmiarze M, granatowy, przepiękny. I powiem Wam, że jest taki naprawdę bardzo wdzięczny, dziewczęcy, trochę w stylu Kennedy, bo jest taki krótki.
Można nawet zarzucić sobie tak, wiesz, na plecy, nie?
Tak, zarzucić na, na i na przykład taki, nie wiem, Saint-Tropez i te sprawy.
Tak. Mhm. Nawet taki, wiecie, biały klimat właśnie z szeroką nogawką, białe spodnie i sweterek tak zarzucony na ramiona, żeby gdzieś tam go wieczorem sobie założyć.
Można. Sweter naprawdę bardzo fajnie się prezentuje i w połączeniu właśnie z bielą również, a granatowy idealny dla blondynek, więc to jest propozycja moja numer dwa.
Jakoś mam coś ostatnio do tych wiązań przy szyi. Zaczęło się od tego kwiatka.
Ale ty kiedyś nie miałaś tego, no nie?
Ja jakoś tak nie lubiłam, wiecie co, jakoś nie przepadałam, bo ym, miałam wrażenie, że tak mnie odcinają w złym miejscu golfy i wszelkiego rodzaju wiązania na szyi, ale jakoś tak po tej przygodzie z moim takim kwiatkiem, którego już wcześniej Wam pokazywałam, stwierdziłam, że podoba mi się to.
Mhm. Lubisz.
I mam, to, mam tutaj koszulę, taką bluzkę koszulową, również jedwabną. Też jest ten jedwab morwowy. Ona występuje na stronie w dwóch kolorach, w takim pięknym śmietankowym i w liliowym. No i widzę tutaj w kamerze, na żywo również, jak ta koszula pięknie połyskuje. Widzicie, jak ona się leje, tak jakby jest taki, ten materiał jest taki lejący.
Ona się tak mieni.
Jeżeli chodzi o to wiązanie przy szyi, możemy zrobić to oczywiście tak, że zawiązujemy sobie w ten sposób, czyli tak jakby na dwa razy i tutaj sobie um, wiążecie to w ten sposób, kokardę albo jakiś supeł.
Mhm. Kokardę jakąś?
Bluzka koszulowa znowu uniwersalna i stwierdziłam, że wybiorę takie rzeczy, które po prostu mają klasyczne, proste kolory do mieszania z moją szafą. W ramach naszej współpracy z LilySilk działa kod zniżkowy i on brzmi L G S dwadzieścia, on da Wam dwadzieścia procent zniżki na cały koszyk. Widzimy Wam jeszcze w opisie pod filmem i wszystkie linki do ubrań, które już tutaj pokazywałyśmy i przechodzimy teraz do innych stylówek, um, może sukienki.
Do sukienki. Sukienki. Tak jak obiecałyśmy, idziemy, słuchajcie, w stronę sukienek.
Sukieneczki.
Tylko aby niech będzie piękna pogoda, to naprawdę będziemy, będzie nas, yy, będziecie nas częściej widziały właśnie w takim rodzaju ubrań.
Może kiedyś będzie.
Mamy tutaj sukienki od ma- polskiej marki ANSIN.
Tak jest.
Yy, ja mam, słuchajcie, w kolorze niebieskim, Justyna ma w kolorze czarnym.
Czarnym.
Yy, I słuchajcie, sukienka jest przepiękna. Ja ją połączyłam z, z kaszmirowym swetrem od marki FALCONERI, który uważam naprawdę jest przepiękny i jeżeli chodzi o właśnie o ten sweter, o markę, to również jest marka premium.
Ale ten sweter przepięknie mi się sprawdza i nosiłam go zimą i tak samo teraz będę właśnie nosiła wiosną czy latem, tak żeby właśnie zarzucić na ramiona. A jeżeli chodzi o tą sukienkę, to moim zdaniem ma przepiękny kolor. Mam, ta sukienka w ogóle jest na ramionczkach. Ramionczka są regulowane. Ja mam w rozmiarze S i do niego nie zakładam biustonosza, bo jakby nie czuję potrzeby. Sukienka ma tutaj bardzo fajny rozporek, jest bardzo wdzięczna, bardzo kobieca. Jeżeli chodzi o dodatki, to tutaj dobrałam dodatki, moje klapki z Zary. I teraz tak, wiem, że pytacie się, jak można chodzić w takich klapkach. I teraz tak, moim zdaniem te klapki naprawdę bardzo dobrze trzymają stopę, że ona w ogóle nie ucieka do przodu. Można w nich chodzić, ale muszę Wam powiedzieć, że mnie obtarły dwa razy, więc mam nadzieję, że ten trzeci raz już będzie bez obtarć.
Do trzech razy, razy sztuka.
Do trzech razy sztuka. Tak jakby wiecie, buty trzeba rozchodzić, buty się muszą jakby też do, dopasować do naszej stopy, więc one mnie rzeczywiście obtarły, ale jeżeli chodzi o to, czy one się trzymają stopy i stopa nie wypada, to naprawdę trzymają się bardzo dobrze. Z Justyna świadkiem, byłyśmy na mieście, chodziłam w nich cały wieczór i przeszły chrzest bojowy, więc mam nadzieję, że teraz już będzie easy.
Potwierdzam, tak. Były przeszły chrzest bojowy.
Do tego nasza też beżowa torebka Puffy Puffy i to jest właśnie taki mój look. Moim zdaniem bardzo dziewczęcy i podoba mi się bardzo. I też ja się, tak, jest, po pierwsze jest kolor, po, po drugie jest sukienka i ja się czuję naprawdę w tej, w tym looku tak bardzo dziewczęco, kobieco, tak bardzo dobrze.
W końcu jakiś kolor.
I ja się cieszę, że mamy nasze wyzwanie wewnętrzne z Justyną, bo mamy też wewnętrzne wyzwanie, słuchajcie, sukienkowo-spódnicowe.
Sukienkowe. Znaczy, wiecie, racja, naprawdę tyle sukienek wisi na wieszakach i się kurzy, że to jest skandal jakiś, więc już naprawdę musimy, wiecie, jakoś...
Tak, więc my już stwierdziłyśmy, że to już jest przegięcie i wzajemnie się mobilizujemy do tego, żeby zakładać właśnie sukienki i spódnice.
Dokładnie. Ja mam, ym, powiedziała Justyna o kolorze, która ma czarną sukienkę. Wiecie co, ja, ja, ja nie będę walczyć z sobą, wiem, jakie po prostu <laughs> rzeczy lubię i które mi się sprawdzają i finalnie tak jakby ja lubię takie przygody kolorystyczne czasami, na przykład z czerwienią, ale nie będę ukrywać, ym, jakie kolory lubię i w czym czuję się dobrze.
Mhm.
Więc mam ten sam model y, właśnie od ANSIN, ten co Kasia. I jest to sukienka, ANSIN to jest w ogóle polska marka, w ogóle dzisiaj mam też, tak się złożyło, ich basic na sobie. W filmie o basicach też o nich Wam mówiłam. Mają naprawdę dobre jakościowo rzeczy polskiej produkcji. I jest to sukienka z tencelu. Tencel w ogóle sam w sobie, jak dotkniecie, on troszeczkę przypomina jedwab. Jest trochę grubszy i taki mniej szlachetny, jak go zobaczycie na żywo, na przykład porównując z tymi jedwabnymi rzeczami.
Mhm.
Natomiast w dalszym ciągu jest bardzo przyjemny w noszeniu, bo mam wrażenie, że daje taki, takie uczucie chłodu.
Mhm.
Jak zakładacie tą sukienkę, ona jest tak przewiewna, że latem, jak jest upał, czy wyjedziecie na wakacje, to ona, ten materiał daje takie fajne, przyjemne uczucie chłodu i też nie mnie się jakoś fatalnie.
Mhm. Nie, właśnie nie mnie się i bardzo dobrze też się prasuje, bo ja już na to miałam okazję prać tą sukienkę, dlatego że ja ją zabrałam na moją, na mój wyjazd To ja nie ręcznie.
Naprawdę jest okej. Tak. Ja też właśnie ją prałam ręcznie, no. A ty, Kasia jest automatic girl, ona wszystko do pralki.
Ale nic się nie stało, super się ubrała, tylko że zabrałam ją na wyjazd na Jamajkę, więc ja w niej chodziłam, gdzie tam był skwar i naprawdę, powiem Wam, było, była przewiewna i dwa, nawet jeżeli była jakaś taka, wiecie, trochę pogięta, no bo jednak ja podróżuję z bagażem podręcznym, więc wszystko jest takie, wiecie, zrolowane, to i tak uważam, że jak wisiała na wieszaku, to ona się jakoś rozprostowała.
Była tak przewiewnie, nie?
Wiesz, o co chodzi, że naprawdę wyglądała bardzo, bardzo dobrze, więc...
No jest, jest naprawdę spoko. Wydaje mi się, że to jest zasługa gdzieś tam tego materiału, natomiast też podoba mi się ten fason z rozporkiem, bo ten rozporek jest dosyć duży.
Mhm.
I ja tą sukienkę zestawiłam z marynarką i z takimi czarnymi butami, balerinami, takimi trochę w stylu Mary Jane z Zary, ja mam je jeszcze z tamtego roku. Natomiast o marynarce dwa słowa. Jest to marynarka od Eweliny, która szyje rzeczy, mm, przerabia, projektuje na nowo. Rzeczy z lumpeksów, czyli to są marynarki vintage. Mamy taką fajną gumę w, z tyłu w pasie, czyli ta marynarka jest fajnie ściśnięta. Jej takim znakiem charakterystycznym są te kwiaty, które są przyczepione do klapy marynarki.
Mhm. I te kwiaty też są z tego samego materiału, co marynarka.
I tak, tak, dokładnie. I podwinięte rękawy też można je sobie związać takimi tasiemkami. Muszę Wam powiedzieć, że ja szanuję naprawdę osoby, które mają pomysł taki na siebie, jak zaistnieć w sieci, czy zrobić coś z niczego. I ewidentnie jak zobaczyłam profil Eweliny, ona jest taką osobą. Widziałam, że szyje kamizelki, jakieś jeszcze inne takie rzeczy przerabia, szyje, kombinuje, więc mocno kibicuję i nazywa się Second Charm, bo tego zapomniałam powiedzieć. Wrzucimy Wam jej Instagrama na dole w opisie, jak chciałybyście zerknąć, ale marynarki są bardzo efektowne. I dla dziewczyn, które już mają dosyć tych oversize'ów wielkich, długich, one są troszkę fajne, takie krótsze i nawet do sukienki czy do spódnicy pasują idealnie.
Mhm. Super wyglądają. Jeżeli chodzi o polską markę, która charakteryzuje się lnem i ma bardzo dużo rzeczy, właśnie lniane, lniane koszule, lniane spodnie, to jest marka Somi i ja od nich mam właśnie ten zestaw, czyli czarną koszulę, do tego mam czarne spodnie.
Mhm. Mhm.
I ten zestaw jest z poprzedniego roku, ale jak widziałam ostatnio na stronie, to ta koszula jest nadal dostępna, ale też yy, jest ona w różnych kolorach, bo widziałam, że jest biała, jest różowa, była błękitna, więc można znaleźć coś innego, w sensie w innym kolorze, jakąś fajną alternatywę do czarnego koloru. I ten zestaw dla mnie jest genialny. Ja go bardzo lubię, zabieram na wszystkie wyjazdy i wiem, że posłuży mi jeszcze kilka dobrych kolejnych lat, bo czuję się w takich lnianych zestawach bardzo dobrze. Len jest przewiewny, super się sprawdza właśnie jak są upały, fajnie wygląda. Poza tym koszula fajnie wygląda na przykład w takim zestawieniu, jak widzicie tutaj na przebitce, w, z takim takim topem w kokardę, który, i ten top również jest z Zary z poprzedniego sezonu. I powiem Wam, że po tej przeprowadzce tak moje tak wyciągam, wyciągam te rzeczy, które kiedyś kupiłam, a jakoś rzadko w nich chodziłam i właśnie stwierdziłam, że w tym roku będę miksować właśnie rzeczy z poprzedniego sezonu właśnie z nowymi elementami, więc ta koszula właśnie fajnie wygląda w połączeniu z takim białym topem, ale też super, na przykład ja lubię koszulę nosić na przykład zarzucone na strój kąpielowy, bo ja z reguły nie biorę sobie żadnych takich typowych narzutek, nie wiem, kąpielowych, plażowych czy basenowych.
Mhm. Kąpielowych. <laughs>
I właśnie ta koszula bardzo fajnie wygląda jako narzutka na strój kąpielowy, narzutka na topy, ale też można sobie taką um, tę, tą koszulę zapiąć i mieć jako taki komplet. I powiem Wam, że ja kiedyś mojej siostrze właśnie pożyczyłam ten komplet na, miała jakąś taką imprezę firmową letnią, typu garden party i mówi, że super się ten zestaw też właśnie sprawdził na taką imprezę, więc to jest moja propozycja kolejna. Do tego czarne baletki, czarna torebka, czarne elementy, więc mamy tutaj trochę taką biało-czarną stylówkę.
Mhm. Trochę lata, trochę lnu.
Trochę, ta, trochę lata, trochę lnu, trochę wiosny, trochę zimy, trochę czerni, wszystkiego po trochu, więc to jest moja kolejna propozycja.
Trochę czerni. Miks. Mam tutaj jedną z moich ulubionych koszul, znowu o bardzo podobnym fasonie do tego, do tej bluzki koszulowej z Shopping Center.
Masz mnóstwo koszul.
<coughs> Mam, ja w ogóle jestem bardzo koszulową dziewczyną, wiecie? Albo noszę z reguły basiki, czyli takie typowe, tak jak widzicie dzisiaj, zwyklaki, albo e, koszule, koszule w paski, koszule z kołnierzykami, milion różnych opcji, albo właśnie takie bluzki koszulowe.
Mhm.
I e, teraz tak, to jest koszula z Reserved i ma przepiękny wzór, taki tłoczony, mm, tłoczonych kwiatów i ten bardzo efektowny znowu dekolt. Natomiast ten dekolt możecie trochę kontrolować, bo tutaj wystarczy trochę materiał ułożyć. Jak na przykład wpuszczacie tą bluzkę w spodnie, to ona się delikatnie zakryje, jak nie chcecie pokazywać, tak wiecie, tutaj głębokiego dekoltu.
Mhm. Ja tak um, mogę też powiedzieć, niechcący ci przerwę, bo wiem, że ja kiedyś też miałam problem właśnie z takimi koszulami, w sensie nie chciałam, żeby były takie odsłonięte, to można sobie fajnie agrafką ją zebrać tutaj.
Mhm. Tak, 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 no.
Na przykład jeżeli macie problem ze spodniami, albo kupić takie, są takie klipsiki specjalne właśnie takie do, do koszul, które się wszywa i potem można złapać, tak, złapać tutaj.
Zapiąć można. Też można, słuchajcie, jak nie chcecie taśm na biust, kupić sobie taśmę do ubrań i na przykład tutaj pod spodem przykleić taką dłuższą tasiemkę i tak ładnie poprowadzić um, przy dekolcie.
Mhm. Przykleić.
Dużo dziewczyn tak robi. Warunek jest tylko taki, żeby nie było tam pod spodem żadnego balsamu i to Wam się naprawdę będzie fajnie trzymało. Też są w Rossmannie takie tejpy do przyklejania odzieży, czy w H M-ie, w sieciówkach, także można to też ogarnąć w ten sposób. Natomiast to też jest jedna z moich ulubionych koszul, jeżeli mówimy o wydaniu bardziej eleganckim, bardziej fancy i bardziej takim e, niezwykłym, bawełnianym, adidasowym, czyli wygodnym.
Mhm.
No niestety to lubimy, ale jak mówimy o takim wydaniu bardziej, um, nie wiem, odświętnym, no mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Piękne wytłoczenia, absolutnie cudowne rękawy, które układają się też w takie bufki. E, można ją troszeczkę tak jakby te rękawy podwinąć.
Podnieść do góry.
Jeżeli chodzi o materiał, mamy tutaj sto procent wiskozy. Odrobinkę się mnie, jak to na wiskozę przy, tak jakby przystało, ale nie ma dramatu. Bardzo efektowna bluzka i tutaj nie musimy się martwić o dół. Można zostawić to tak jak ja z beżowymi shortami, z beżowymi spodniami, z białymi spodniami, z granatowymi spodniami z szeroką nogawką, albo jeżeli chcecie um, i lubicie takie połączenia elementów casualowych z bardziej odświętnymi, to można spokojnie taką bluzkę koszulową nosić z jeansami. Um, Albo do shortów.
Albo na krótkich Spodenek czarnych.
Naprawdę opcji jest dużo, ale jest przepiękna i jest to obok tej z Shopping Center moja ulubiona, jedna z ulubionych wyjściowych bluzek. Jak chcę być wyjściowa, to zazwyczaj y, którąś z nich wybieram.
A jeżeli chodzi o wyjściowe takie imprezy, to myślę, że super pomysłem jest po prostu założyć garnitur. My uwielbiamy garnitury, mamy w swojej szafie po kilka różnych, w różnych kolorach. Ty masz zielony, ja mam granatowy.
Tak.
Mam teraz też szary, który te, też Wam już pokazywałam wcześniej. I ten garnitur naprawdę świetnie wygląda, fantastycznie leży. I ja lubię garnitury łączyć z kró- krótkimi topami, takimi, nie wiem, na przykład białym topem, czarnym topem i nawet ostatnio do nas też jedna z Was napisała, do, yy, pokazywała zielony garnitur, z czym go zestawić.
Mhm. A, widziałam.
To ja też mówię, zestaw z jakimś zwykłym, basicowym topem, bo garnitur sam w sobie tak naprawdę robi całą robotę, a ten akurat, który tutaj widzicie, jest z polskiej marki More Moi, jest cały wełniany, jest przewiewny, fantastycznie leży i ja go zestawiam ze sportowymi butami, ale bez problemu można nałożyć jakieś fajne, nie wiem, czółenka z czubem albo jakieś fajne sandałki, coś na szpilce i super mamy gotową stylówkę na komunię, na chrzciny, na pięćdziesiątkę teścia, na jakąś taką, wiecie, urocz...
Sandałki na szpilce. Ale z tym topem, tak?
A czemu nie?
A ja nie wiem, no tak pytam, bo zawiewać będzie tu zaraz nerki chore.
A, tam nerki chore. Jak jest jakiś fajny top, to w sumie dlaczego nie, ale jeżeli chciałybyś na przykład zakryć, nie wiem, brzuch, bo nie wiem, twierdzicie, że nie, no nie wypada, no to na przykład można założyć jakieś body, na przykład jasne body, białe body, coś takiego z jakimś fajnym dekoltem, tak żeby tutaj coś odsłonić, ale żeby jednak brzuch był zakryty.
A właśnie, body.
No ja jakby teraz mam fazę, że mogę odsłonić brzuch, więc jakby...
No jest też cieplej. Znaczy teraz nie jest, ale będzie.
No teraz nie, ale jak będzie ciepło, to można, więc ja mam tutaj biały top, yy, ale oczywiście można założyć jakieś, nie wiem, fajne body i też stylóweczka jest gotowa, prosta, ale naprawdę efektowna.
Moja kolejna stylizacja to będzie coś w takim stalowym, ciemnoszarym kolorze. I to wydaje się na początku, że jest kombinezon, a wcale nic bardziej mylnego. To jest po prostu koszula, taka bluzka koszulowa ze spodniami. Natomiast łączone i noszone razem rzeczywiście dają takie wrażenie, iluzję, że jest to kombinezon. Bardzo podoba mi się koszula, ze względu na ten przepiękny, głęboki dekolt. Ja miałam ją w tamtym roku na evencie Daga. Bardzo dobrze się w niej czułam, w tej bluzce i w spodniach. Marka Shopping Center, możecie na Instagramie ich śledzić. Koszula ma coś, co ja też bardzo lubię, czyli takie zwężane rękawy, które delikatnie podciągnięte ładnie powodują, że rękaw układa się w taką bufkę. Jeżeli chodzi o ten problematyczny dekolt, dziewczyny taśmy, ja to powtarzam od nie wiem już lat ilu, od ilu lat, od kilku chyba tutaj od tym trąbię ciągle, możecie kupić takie taśmy na Allegro.
Od zawsze.
To są te taśmy do tapingu dla sportowców. Możecie kupić w Action, Możecie kupić w Rossmannie, ostatnio nawet widziałam. Tego jest teraz mnóstwo, bo to się robi po prostu bardzo popularne. Bierzecie taki długi kawałek tej taśmy i podklejacie sobie biust do góry. Wtedy tutaj ładnie wygląda Wam taki kawałek, to jest bardzo kobiece i bardzo mi się podoba, taki kawałek skóry. Oczywiście, jeżeli nie chcecie tak bardzo tego pokazywać, to można tą koszulę ułożyć w ten sposób i wpuścić w spodnie, że ona jest bardziej tak jakby zakryta. Natomiast wygląda to niezwykle efektownie z tym dekoltem. Wpuszczamy ją do środka, ona ma tutaj też taką warstwę materiału, która pozwala, żeby elegancko wpuścić i ją tak jakby podnieść też do góry i ułożyć w odpowiedni sposób. Kolor jest przepiękny, materiał to tencel sto procent, więc również to samo co poprzednia sukienka. I tak jak tutaj patrzę, w dalszym ciągu fajny, przyjemny, nie mnący się, oddychający, um, oddychająca tkanina. Jeżeli chodzi o spodnie, to klasyczne z długą nogawką, do noszenia z paskiem. I tutaj myślę, że mogą się sprawdzić szpilki, mogą się sprawdzić sandałki, może jakieś fajne sneakersy, ale raczej bym tutaj postawiła na jakąś szpilkę. Tak jak widzicie, ja tutaj um, widok bardzo rzadki, również na szpilce. <laughs> Taki szybki przegląd bardziej eleganckich, kobiecych stylówek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli chciałybyście przeglądy pod kątem, bo wiem, że takie okazje się zbliżają, wesele, tego typu rzeczy, bo widziałam po Instagramie jakoś tak coraz więcej tych wiadomości, więc już tak czuję, że ten sezon weselny się zaczyna, powoli się zaczyna rozkręcać, więc stąd te wszystkie pytania, że kurczę, może jakiś przegląd fajnych sukienek.
Ja właśnie ostatnio myślałam. Mhm. Mhm.
Ja na ten moment mogę Wam wrzucić w opisie, e, robiły, robiła Kasia wielokrotnie takie przeglądy i ja robiłam wielokrotnie takie przeglądy, żeby tak się zainspirować, bo też nie wiem, czy te rzeczy są dostępne jeszcze.
Mhm.
Natomiast pomyślimy. Piszcie w komentarzach, czy byłybyście zainteresowane takimi filmami.
Właśnie, ale na zasadzie chciałybyście na przykład, nie wiem, same, same sukienki na wesele jeden odcinek, a na przykład, nie wiem, uroczystości, komunie, chrzciny drugi?
Wesele, czy... Ja myślę, że można by było to fajnie jakoś połączyć, ale to dajcie znać w komentarzach, bo my same jesteśmy ciekawe, um, czy to jest lotny temat i czy byłybyście zainteresowane.
Dobra.
Tymczasem Was gorąco pozdrawiamy i do zobaczenia. Pa!